Mamy FNAFa cztery. Patrzymy już pierwsze drzwi. Pre- Myślałem, że już jumpscare będzie. Dawaj, chodź tutaj. Dobra. Patrzymy się za ciebie. Nie ma jeszcze tych małych, takich niefajnych. O ty kurde, chciałeś mnie przestraszyć? Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, nie macie. Czemu ja to robię o pierwszej A M? Jestem na pierwszej nocy dopiero. Dobra, to mogę chwilę poczekać, tylko trzeba patrzeć.
Będzie tym barkiem.
Nawet kurde, ja tu nagrywam FNAFa cztery. Zaś
To teraz bądź cicho. Do mnie na kanał Marcel Elo Elo. I dawajcie mi subskrypcję.
wbijajcie. Właśnie, wbijajcie na kanał Marcel Elo. Czemu nie mogę tam wejść? Wbijajcie na kanał Marcel Elo Elo, bo jak wbijecie, to tam są mega fajne filmiki.
Przez dwa lata filmu nie wrzuciłem.
<laughs> Ale przecież teraz będziesz wrzucał.
No. W szpitalu byłem.
W szpitalu.
Kurde, to były czasy. Przez dwa lata filmu nie wrzuciłem.
Wow. To były czasy i, i zdobył dwanaście subskrypcji. A ja zdobyłem brak subskrypcji, ale fajnie, co? Dobra, trzeba się tu skupić. O ty kurde! Zostaw mnie! Kurde, jeden... Jaki...
Game over.
Gościu chciał mnie przestraszyć, no.
Przegrasz, przegrasz, przegrasz.
No jak ja ci przegram.
Ja to liczę, że będzie jumpscare.
Ja wiem, że tu będzie jumpscare, bo ja nie umiem przejść.
Trzy, jeden. I popatrzyłeś się ani razu za siebie chyba.
Ej, właśnie! O kurde, już był jeden, to zły znak.
To był jeden Fredek. Frytek jeden.
Nie, nie wołajcie pap, papy.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Kurde, idź do tych drzwi, bo nie mogę.
Pa, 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 pa.
O. Myślałem, że już tam są małe. O nie, trzecia A M, tu się zaczyna, czy tam o czwartej.
Ojej, będzie jazda.
Oj, będzie. Ja się już boję.
Jeśli wygrasz, będę cię sypał hajsem. Czy ty będziesz we mnie sypał hajsem?
Co? Nawet nie mam hajsu sobie.
Kurwa, jeden.
Nie ma małego. Jeden odcinek będzie jedna noc, okej? Ludzie? Fajnie? O kurde! Był tam! Był tam! On idzie z tej. Idź sobie! Idź sobie!
Nie widziałem tego Zgredka, nikogo tam nie ma. E.
Kurde, chciałem ci jumpscare'a dać. Szybko, szybko. Zaraz przyjdzie jeden. O nie, słyszałem, jak idzie. Zamknij te drzwi.
O kurde! O kurwa jego mać!
<laughs> Jak się... Jak... Jak?
Ale tak szczerze ja się nie przestraszyłem.
Ja się przestraszyłem, bo miałem...
A na mnie jumpscary nie działają.
Dobra. Dobra, y, ju, dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek, nara.